Zrobimy ten makijaż krok po kroku z tej właśnie klasycznej kolorystyki i chciałabym, żebyś skupiła mocno uwagę właśnie na to, gdzie kładę dane kolory. A na koniec filmiku podsumuję Ci dwa najważniejsze triki, które powinnaś zapamiętać. Zaczynam od pierwszego cienia jasnego, którym zaznaczam wewnętrzną ruchomą powiekę i troszkę pod łukiem brwiowym, a następnie takim cieniem pośrednim wchodzę w miejsce nad zagięciem powieki. Właśnie tutaj to miejsce ma być widoczne wtedy, kiedy otworzysz oko. I teraz przechodzę na cieńszy pędzelek i zaznaczam zewnętrzny kącik ciemniejszym cieniem. Zobacz, że każdy mój makijaż jest dokładnie robiony właśnie w taki sposób i dzięki temu to oko dostaje takiej trójwymiarowości i przestrzeni. No i tutaj jest właśnie ważna teraz ta linia, żeby ją jeszcze bardziej wyciągnąć nad zagięcie powieki. Jeżeli masz opadającą powiekę, złap sobie to miejsce, wyciągnij to mocniej do góry, nie bój się właśnie tego ruchu. Ten cień masz mieć widoczny w momencie otwarcia oka i to samo robimy na dolnej powiece. Pod rzęsami nakładam cień ciemniejszy, a później wszystko szerokim pędzelkiem, mięciutkim rozblendowuję, rozcieram i też rozcieram granicę przejścia. I czwartym cieniem jest cień rozświetlający, którego delikatnie aplikuję tylko na ruchomą powiekę. No i na koniec dodaję kreskę. Kreskę najczęściej robię kredką woskową, wodoodporną. Ona bardzo ładnie zagęszcza linię rzęs, ale też taką kreską możesz w łatwy sposób nauczyć się wyciągać zewnętrzny kącik. Dopóki kredka jest jeszcze plastyczna, świeża, można jeszcze ją troszeczkę pomodelować i porozcierać. No i teraz na koniec zostało położenie tuszu do rzęs, zagęszczenie rzęs. Oczywiście zagęszczam rzęsy górne, rzęsy dolne i na koniec podkreślenie brwi, podkreślenie nie tylko kolorystyki tych brwi, ale również kształtu. Czyli przypominam o dwóch trikach. Pierwszy trik to wyjdź z tym cieniem na zewnątrz tutaj nad zagięcie powieki, żeby było widać ten cień. Natomiast drugi trik, nie schodź poniżej tej linii, żeby Twoje oko się nie zamykało. Mam nadzieję, że te wszystkie wskazówki makijażowe Ci się przydadzą. A jeżeli masz jakieś pytania, zostaw komentarz.